Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku skupię się nad rozgrzaniem nadgarstków. Często się spotykam z tym, że mamy problemy bycia długiego w podporze przodem, unikamy tej pozycji. Ja zresztą też przez bardzo długi okres miałam ten problem, zwłaszcza jako masażystka, gdzie ten nadgarstek był cały czas u mnie obciążony. Nie lubiałam podporów, nie lubiałam robić push-upsów, bo to powodowało ból, z którym później musiałam się zmagać przez tydzień lub przez dwa. I dzisiaj chciałam Ci pokazać, jak ja sobie poradziłam z tym problemem, jak ja rozgrzewam moje nadgarstki. To jest jeden jakby z takich programów, które robię. Ręce w piąstkę, ściskasz je i zaczynamy wykonywać krążenia. Możesz słyszeć jakieś szczelanie w nadgarstkach. Chcemy je naoliwić. Chcemy, żeby krew zaczynała płynąć do naszych nadgarstków. Zmienię stronę. I teraz po prostu strzepuję. W podporze. W podporze opuszki palców kieruję do siebie. I zaczynam wykonywać koła. Jak widzisz, te koła nie są duże. Będziesz czuła bardzo dużo rozciągania tutaj na przedramionach. I teraz zmienię kierunek. Robię najlepiej, jak potrafię to rozciąganie. Teraz położę ręce na zewnątrz i zacznę się poruszać z boku na bok. Głowa automatycznie będzie mi szła w jedną stronę. To rozciąga mięśnie tutaj bardziej górny, tak naprawdę środkowy trapezius, ale szyja mi się też rusza, więc ten górny też będzie się rozciągał.
I ostatnie. Rękę przekręcę. I teraz ściskam rękę w piąstkę i rozluźniam. Ściskam w piąstkę, rozluźniam. Bardzo interesujące ćwiczenie. Ten kciuk też chcę tutaj wziąć w piąstkę. Robię około 10 powtórzeń. Możesz zawsze rozluźnić rękę, jeżeli czujesz, że masz taką potrzebę. Zmieniam stronę. To nie jest tak, że ja robię straszny duży nacisk na mój nadgarstek. Sama pozycja spowodowała, że zablokowałam ruch i teraz biorę rękę w piąstkę. Robię jeszcze około 5, 4, 3, 2, 1. I to było moje jedna z rozgrzewek, jakie robię na nadgarstki. Czasami po prostu wieczorem, pod koniec dnia wykonuję te ćwiczenia, żeby rozciągnąć nadgarstki, gdy nie miałam czasu zrobić tego wcześniej. Dziękuję Ci, życzę Ci miłego dnia.